Dzień dobry. To, to pierwszy, drugi w sumie odcinek z serii Ka- Kaper kontra Potwory. Jak mogliście zauważyć, na moim kanale zmieniło się coś. Mówiąc, mówiąc dokładniej, yy, nazwa kanału na Kaper Games i ikonka mojego kanału i także szablon, czyli te u góry. Te u góry. Dałem tam, tam też linki. Zapomniałem sobie dać game moda, ale to zaraz. Yy, dzisiaj będę walczył z bossami. Może z jednym bossem dzisiaj, który wygląda tak. Dałem mu bardzo mocne rzeczy i w ogóle pobrałem sobie... Dostałem takiego te fajnego texture packa Monster Slayer. Co zmienia bardzo dużo, że na przykład kusza wygląda... Zbrojki wyglądają bardzo spoko, ale to naj... a tutaj nieśmiertelności wygląda super. Trójząb też fajnie, tych drewnianie. A sobie dam to ten jeden. No i zbrojka diamentowa wygląda bardzo ładnie, jak złoto. No i dzisiaj będziemy walczyć z takim pierwszym bossem. Yy, żeby go jakby odblokować stąd, to będę musiał strzelić tutaj. Mhm. I muszę sobie dać survivala oczywiście. On ma bardzo mocnego soul speeda. A więc będzie... Patrzcie na to. To jest super nic do ucieczki. Patrzcie, ile mam życia X D. Dobra. Jest. Ciekawe, ile zadaje. <gasps> O, dobra. Jak on zginął? Co? Ja miałem na tym ciernie! Czy jak je... Ojej. Mam jego trofeum, dobra. Sorry. Teraz z tym gościem. Jezu, ale fail. Ło. A ten coś może mi zrobić? Halo?
A dobra, może sobie to zdejmę. Uuu. Siema. Spadam. To jest super patyk, który ma odrzut dziesięć i patrzę, jak on wyrzuca. Ugh! Trafić go nie mogę. Ludzie, nie. Łuk śmiertelników. Nie. O. Ojej, oj. Hmm, napoiłbym się. Ej, pan. No traf tego. Do siema. Co, co, co? A, nie trafisz mnie. U. Zadzierasz z nie tym koprem. Kościół. Co on taki łatwy? Łe. Myślę, że wszyscy będą trudniejsi. Łe, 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 łe. Hmm. To mob to mob griefing na fel, żeby mi tutaj nie niszczyło. I być może ja mam pomysł. Skoro to, to takie łatwe było, to ja bym teraz dał give custom spawner i będę musiał te spawnery zniszczyć kilofem oczywiście. Bez tej nici, bo to zbyt O P. Krzesiwo z Netheru, turbonożyce, wędka fortuny, przynęta świętych. Przygotowałem się i tu są wszystkie główki, nawet Sonika. Ja bym dał Creeper i to będzie mi spawnowało creepery. No, te nie będą mi niszczyć.
Jak to świnia chomka? Jak to tu, tu się spawnowało? Nie rozumiem. Dlatego ja bym wziął... No to bym wziął armię creeperów. Wezmę dużą armię creeperów. I ciekawe, czy zdołam zniszczyć, może nie spawnery, ale diamentowy blok. Diamentowy bloczek, który będzie tutaj. Tak, tylko więcej creeperów. Więcej, więcej, więcej. Więcej, żeby to jakoś... O tak. Oj, to będzie wyzwanie. One mnie widzą. Co to takie mocne? Moc pięć. O. Ja bym sobie zdjął. Załóż, biorę, zbroję. Zbroję. Albo nie, zostawiłbym sobie hełmik. Bo fajnie wygląda. To tyle ten hełm! Dobra. Walczę na golasa. Walczę na golasa. Dobra. Dobrze. Kasper wal Kaper walczy na golasa. Dobrze. Y, y, y.
Kaper, Kaper przegrał na golasa. Nie no, zbrojkę. Jednak jakąś zbrojkę muszę nosić, ale nie taką O P. Bo to już było za ciężkie i za proste jednocześnie. Ole lagi. I co tu tak mało krimperów? Eee, <laughs> trochę mi żal. Ale co mi tam? Usunę ten E Q i wezmę normalne jakieś. Idziemy. Diamentowy mieczek. Łuczek taki. Czarną tarczę. No i diamentowe ciuszki, nie? O, no i ten łuk. Łuk śmiertelników. O, szkoda, że tak mało tego screamperków. Dawać mi tu creampery, bo ja muszę to zrobić i nie tak bez przeszkód. Ma być bardzo trudno. O to chodzi w tej serii. Żyć albo nie żyć. A raczej żyć. Właśnie chodzi o to, żeby żyć. A bierzemy od groba Creeper Attack. Diamentową zbroję. Siedzionek. Survival. Wszyscy mnie teraz. Mam mikromieczyk. Spadać! Wow. Przeżyję? Ła! Wow. Dobra.
Niszczyć bloczek! Uff. Nie no, zapomniałem strzał. To trochę żałocha. Mam O P łuczek, ale nie mogę z niego korzystać. I nie byle łuczek. Ja. Spadać mi stąd. Nie! Nie! Totem! Ale fajnie to serduszko się pojawiło, nie? Dio! Nie, nie. Dobra, leczy się. Leczy się. Dobrze. Jak? Zapomniałem kilofa. Najgorzej. Pickaxe. Dobrze, mam kilof. <laughs> Dobrze, a więc. Nie, to jest! O, przeżyję to? Przeżyję. Siemka. Siemka. Uuu, przeżyłem! Juhu! A więc. A więc. Dwa. Dwa bloki zdobyte. Losowe bloki. I czemu te spawnery nie działają? Papa? Witaj świecie. Wygrałem. Myślę, że fajną arenkę zbudowałem. W niecałą godzinę. I ten... Robimy sobie diamenty, takie dziwne. Yy, I to... I tu się pojawi... W przyszłym odcinku pojawi się tutaj... Yy, nazwę ją skrzynką artefakt, artefaktów, które będę zdobywał podczas różnych bitew. No cóż. No to... No to koniec odcinka, nie? Pa!
Napiszcie w komentarzu, jakie chcielibyście bossy w następnych odcinkach, jakie inwazje mobków albo jakiego moba mam pokonać. No i, no i koniec. szesnaście minut odcinka.